E, Dziś pijemy wino FABULA DE PANIZA. Rocznik 2021 Cariñena, 14% alkoholu. Fabula, gdzie kupione? Kto by...
I don't
Nie
Pamiętam.
know. Nie pamiętam.
Biedronka?
Nie pamiętam.
Kiedyś chyba w Biedronce Fabula była. Dobra, tutaj ładny taki kompas.
Ale to dawno zakupione.
Dawno?
Mhm.
2021 rocznik, nie mogło być dawno
No
Czyli w tamtym
zakupione.
rok temu, no.
roku.
No, myślisz, że tyle uleżało się?
Mhm.
I ostało się?
No, dobra.
Gdzieś
Kiedyś piliśmy e, fabulę, aczkolwiek, aczkolwiek nie kojarzę tej etykiety.
też kolor mi się podoba.
Chyba coś było trochę inaczej.
Bo jest.
Kolor intensywny, bardzo ciemny, fioletowe refleksy, ładny rubin.
Mhm.
A, Hiszpania, nie wiem, czy wspominałem.
Mhm. Espania.
Espaniol.
Tam teraz nasz Lewandowski.
O, już takim dojrzałym owocem daje.
Mhm.
Tak?
Tak.
Kompota.
Nie, to jeszcze nie kompot, nie, nie. Ale ładnie kwiatkami.
Aczkolwiek nie ma takiej jak trochę.
Sok taki, syrop jakiś
Słucham? Syrop?
Mhm.
taki.
Gęsty?
No.
Ale nie kwiatki, tak, kwiaty trochę są.
Nie, trochę kwiatami, ale tak w miarę delikatnie.
No, taką łąką, no. Winną.
Łąką kwiatową. Ale mniej owocowo, bardziej kwiatowo. Co? Tak delikatnie.
Mm.
Słodko.
O, dobre.
Nie, nie jest słodkie.
Pachnie tu.
Długi finisz, bardzo długi finisz.
Mm. Ci powiem.
A wino jest wytrawne.
Wytrawne jest i czerwone.
Ale i nie czuć 14%
Mhm, mhm.
Ale w smaku jest lepiej niż w zapachu.
Mhm.
Mhm, tak, ale 14% alkoholu w
Mm.
Nie, gdzieś ukryty jest, tak.
ogóle niewyczuwalne.
Dobre, mhm, dobre.
Mm.
Nie wiem, ja w ogóle nie wyczułem alkoholu.
Mhm.
Średnia kwasowość.
Takie
Mhm.
Bardzo fajnie zbilansowane.
Tak.
Cukru praktycznie w słodycz nie idzie
Tak.
Nie idzie.
wcale. Beczki trochę, tanin trochę.
Trochę jest.
ale tak
Bardzo, bardzo długi finisz.
Mm.
mhm.
No i co, owoce z lasu? Leśne?
Mm, czekaj.
Czerwona porzeczka.
Dajmy szansę jeszcze.
Zapach.
Może ta czarna porzeczka bardziej?
Czarna porzeczka.
Czarne nie.
Jakieś, jakieś ja bym powiedział leśne owoce. Tak nic.
Tak.
A może jakaś
Trudno określić, nie?
Może ja, jagoda jak,
I pieprz
Konkretnego czegoś.
jagoda
jakiś
Pieprz, pieprz
jakaś, no.
zielony, nie?
cayenne, czerwony pieprz.
Tak.
jakby jagody trochę było. No.
Mhm.
I właśnie w smaku jest y, więcej niż w, w zapachach, tak.
Więcej się dzieje w smaku niż w zapachu, zdecydowanie.
No fajna taka obietnica, no.
Ale i pachnie.
A przeważnie jest odwrotnie.
Ale ładny zapach ten też.
Mi też podoba.
Tylko zapach jest zupełnie inny niż
Subtelny.
Tak, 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 tak.
smak, tak?
Tak, nie pokrywa się.
Nie pokrywa się.
Nie? Tutaj kwiatuszki, tutaj takie, ten
Taka leśna łąka.
Mhm, mhm.
delikatnie, a tu pełne wino.
No.
Wytrawne. Takie czuć.
Wytrawne, zero cukru, trochę kwasowości.
Jak najbardziej.
Właśnie prze, prze, przeważnie jest więcej w zapachu niż w smaku, a tu jest odwrotnie.
Odwrotnie.
Bardzo dobre.
Czyli co Hiszpanie umieją robić wino.
Mhm.
Trochę jakby papryki.
Czekaj.
Zielonej, zielonej, takiej.
Mhm. Tak.
A trochę. Nie, to może tak chwilowo.
Nie wiem, czego tu nawrzucali, ale wszystko dobrze. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Mhm.
I te wino jest, nie mogę tak na żarówkę złapać, jest klarowne, takie do końca.
Jest. Jest właśnie w miarę klarowne.
Z takimi refleksami niebieskimi.
Oleiste jakie.
Jest klarowne, nie, nie jest mętne takie.
Bardzo.
Nie.
Mhm. Ale tu finisz długi, no nie?
No ale w smaku jest bogate, nie?
Mhm.
Jest wszystkiego.
Tak, i finisz ma długi.
Długi. Na języku cały czas się.
Całkiem, całkiem.
Mm.
Szkoda, że nie mamy informacji o cenie
Nie wiem.
A nie miejscu zakupu.
i o sklepie, tak.
Bo to jest starowin też.
Starowin, tak?
Znaczy, no stało już ileś,
Nie, chyba nie tak.
Sprawdzić można.
ileś czasu stoi, nie, nie potrafimy określić gdzie i za ile.
Nie, ale przyjemne. No i do czego? Raczej takie mięsko, grill,
Mm, Tak, tak.
Do burgera.
burger, grill burger.
Mm, Green, tak.
Nie tak do wieczora.
Ale do takiego prawdziwego burgera właśnie tak.
Wiesz, wieczorem.
No.
Oj, przepraszam.
Nie, wino jest naprawdę dobre.
Zacne.
A my będziemy do kabanosa. No dobra.
No jedno z takich lepszych chyba jakie piłam.
Naprawdę?
Poza Gruzją, bo to to...
A,
Ale takie naprawdę bardzo mi smakuje.
no to fajnie.
Mhm. No.
Nie, ja pierwsza.
Ja to bym dała ósemkę pewnie.
Okej. Ja 7,5, ale takie pełne.
Ho, ho, ho.
No to ja dam dziewiątkę, bo mi smakuje.
O, o, to miło.
O! O!
Aż? Nie, ja siódemkę bym dał, tak.
No co wy?
No i ja ósemkę.
No tak.
Ósemkę.
No i nie wiem, 8 wyjdzie?
Siedem i dziewięć. No osiem.
7, czyli 8.
Osiem, dajemy ósemkę, bo
Kto dał siódemkę?
Dobra. Ja.
Ryszard.
To ty...
Dlaczegoż? Tłumacz się.
Wytłumacz się.
Nie no, dlaczego?
Dobre jest, ale nie najlepsze.
No dobre jest, ale się pijało lepsze.
Ale pijało się lepsze, tak?
No ale moim zdaniem siódemka, no dobra, bardzo dobra cena jest.
Tak.
Do dziesiątki już tylko osiem.
Już jeden mały kroczek.
Ale ty dziesiątki nie da. Dałeś dziesiątkę kiedyś?
No w życiu.
A dobra, to inaczej. Czego, czego ci brakuje albo czego za dużo?
Nie wiem kiedy.
Co tam?
No właśnie, czego brakuje?
Mm, Czego brakuje? Y,
Ciała.
Nie no, no tak, troszeczkę ogólnie. Y, tak jak przy winach y, nieklarownych jest takie coś.
Aha, tu trzeba się doszukiwać czasami czegoś.
Y, tak, no zgadza się. I tak, żeby więcej
Mm.
Czyli beczki brakuje
kwasku może było jeszcze.
O nie,
Ryśkowi.
Nie, beczka jest.
dlate, dlatego mi to smakuje, bo nie ma tego kwasku aż tyle.
Ale delikatnie jest, on w
No trochę,
Nie, jest, jest.
cukier i w słodycz nie idzie.
ale nie ma, nie ma dużo.
Czyli nie wszystkim
I
Jest delikatnie.
zwolennikiem Primitivo i o, o, to nie, nie
mhm.
No.
polecamy. Nie, nie, bo to będzie
Ale tu w
Mm.
kwaśne.
sam raz jest dobre.
Ale fajne. Takie dosyć ciężkie, ale jest zbalansowane, jest ok.
Takie zbalansowane.
Dobra. Yy, kto dał najwyższą?
No ja.
Chyba.
Ty? Dziewięć?
Ile?
Tak.
A no, a ja osiem.
I dlaczego? I dlaczego?
Ratowałam je. Ratowałam. Uważam, że zasługuje na więcej, bo jest bardzo fajne, bardzo przyjemne do takiego wieczorku we dwoje. Hello.
Mhm.
A dlaczego we dwoje?
No.
Nie ograniczajmy się.
No dobra, w większej grupie też. Naprawdę jest mega przyjemne i piłam dużo innych win, które były mniej godne polecenia, które lepiej ocenialiśmy, więc uważam, że zaniżyliśmy
Aha, okej. No ale ta ósemka to będzie taka właściwa?
ten zacny trunek. Tak, ósemka jest właściwa.
Mhm.
To
Gdybyście nie
Myślę, że też.
super.
zaniżyli oceny, pewnie dałabym 8, ale ponieważ ratowałam sytuację, dałam
Tak.
Jasne,
9.
No.
To wino
rozumiem.
No tak.
zasługuje na polecenie, naprawdę.
No dobra.
No, bardzo dobre. Szczególnie na hiszpańskie. Szczerze mówiąc, nie wiem dlaczego nie trafiam na smaczne hiszpańskie wina.
Naprawdę?
Nigdy.
Nie?
Nigdy.
Ja rzadko.
Zawsze smakują mi australijskie, Mołdawia, Gruzja, y, Chile i może USA, Kalifornia, ten region ten,
Ojej.
No Bo preferujesz bardziej takie
ale hiszpańskie nie.
Słoneczne.
słodyczkowe, tak?
Nie, właśnie. Znaczy może y, bez takich dużych kwasów i taniny, żeby lekkie
Znaczy nie mówię o...
Mhm.
były,
Czyli coś takiego lekkiego, przyjemnego do picia.
ale to mi smakuje na przykład.
No to fajnie, że ci smakują.
Ale no Chile, y, y, wina te czerwone wytrawne z Chile są takie dosyć ciężkie, powiedziałabym, ale
No są
Tam i tam takie mega
jakoś mi
ciężkie.
bogate, wiesz, tych wszystkich
smakują.
Tam z bardzo dojrzałych owoców
passatów, wiatrów, nie wiem co tam jeszcze.
Tak.
przeważnie są.
Tam Pinot Grigio przecież dużo się robi, czyli szczep taki dosyć no kwaśniejszy już, chyba cięższy.
No ale Pinot Grigio to raczej białe takie.
Y, Nie, sorry, Pinot Noir, o, o to mi
A, to tak,
A.
chodziło.
to tak, to tak.
Pinot Grigio no jest spoko, jeśli chodzi o białe wina też, ale faktycznie jest takie trochę w słodycz.
To takie bardziej, bardziej Włochy gdzieś, nie? Te Pinot Grigio.
No tak, te em, południe. Y, północ?
Północ. Pewnie.
Ale Włochy?
O Boże, ja myślałam, że bardziej y, na Apulii tej.
Północ, południe.
Mm, Apulia to raczej e, Primitivo i okolice.
Hmm. A, no to widzisz.
No i stąd słodycz jest.
No to północ.
To,
Tak.
No, to.
to, no.
Od słońca. Mm.
Ale smaczne, tak.
Ale od każdej reguły są wyjątki, także można spotkać na pewno.
Ale fabulia to prawie pulia, nie?
Mm. Ale nie, to mi wino bardzo podchodzi właśnie.
A okej.
Nawet jak y, lubię, y, ja no piję wytrawne wina, ale tą słodycz taką czasami lubię w tym wytrawnym.
Tak, podchodzi. Lubisz, czyli Primitivo jak najbardziej ci pasuje, takie na pewno.
Tak, raczej tak, ale to wino dla
No.
Ja wiem, bo ja kiedyś też
odmiany jest okej.
Jest okej.
tylko kochałam Primitivo, ale teraz jakoś tak szerzej na to patrzę, więc jesteś
Mm.
Teraz to
Tak, tak.
na dobrej drodze
zaliczasz,
No, dobrze.
rozszerzenia tego wachlarzu smaków.
teraz prymitywo zaliczasz do win półsłodkich.
Właśnie to mi pasuje. Tak.
Aha, w ten sposób.
Nie no, uwielbiam dalej Primitivo, ale...
Mm.
Ale takie, które wpasowało
A czym to nagrywamy?
Tak, cały czas.
Weź wyłącz.
Nie no, dobry roz, dobry wywód
Dziękujemy, zapraszamy.
Dobra.
tam był.
E, nagadaliśmy się e, od nas e, ósemka.
Ósemka. Polecam.
I bardzo polecamy.
Jakby ktoś wiedział, gdzie, za ile, to prosimy o jakiś komentarz i informacje. My niestety nie wiemy. Bardzo ładne wino, smaczne, także od nas pełna ósemka.
Aha, i mamy podkładki.
Polecam.
Aha, aha.
Aha, i jeszcze na zakończenie, jakby ktoś nie wiedział, korek naturalny, taki z drzewem korkowym. Także pozdrawiamy gorąco i to tyle od nas.